Z tej strony rtvek, to jest Minecraft po raz kolejny i dzisiaj będziemy kopać diaksy z takim fajnym sposobem. Więc włączamy teraz F trzy plus G. I tak, szukamy teraz gliny. O, tu jest taka soczysta glina, przepiękna, uwielbiam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli tu będzie. Powinny być diaksy. Mieliśmy za diamenty trochę diamentów. Kurczę. O! No to spadnie, prawda? O Jezu, nie. Nie ma diaksów. Kurczę, nie spodziewałem się tego, że ich nie będzie. Nie będzie. Są, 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 są. Takie piękne diaksy za pięć, cztery. Jest, są diaksy! Nie mogę! czterdzieści trzy diamenty mamy. To jest, są cztery bloki. I brakuje mi jednego. Więc tak, e, to byłoby na tyle. Jestem na plus cztery bloki i osiem diaksów. Siema.